Jeżeli będziecie mi posłuszni, to będę wam błogosławił. I to właśnie błogosławieństwo ukaże się w całym otaczającym nas w świecie i w naszym stanie fizycznym, i w stanie <clears throat> przemieniającej się wokół nas przyrody. Żeby jakoś to ludziom uzmysłowić, przynajmniej od strony przyrodniczej, chętnie posługuję się opisem przemiany w południowoamerykańskiej miejscowości o nazwie Almolonga, w którym tak ludzie byli zdeprawowani, że w niewielkiej tej miejscowości było kilka więzień przepełnionych. Niesamowity stan, upadek moralny ludzi. Zaczęło się od tego, że bandyci zagrozili pastorowi protestanckiemu z Almolongi śmiercią i kiedy już mieli go zabić, włożyli pistolet do ust. Pistolet nie wystrzelił. Bandyci go zostawili w spokoju i pastor zaczął przez wdzięczność Bogu za to ocalenie zbierać sobie grupkę ludzi. Nie było tam komu się modlić. Te zbory protestanckie były albo nie istniały, albo były puste całkiem. Ludzie zaczęli razem z nim się modlić o przemianę całej tej miejscowości. Dołączali do nich ci, którzy dawniej byli obojętni, z dala. Zaczęły się kościoły napełniać, zaczęli spotykać się w rodzinach. I w końcu doszło do tego po iluś latach, że więzienia przestały być potrzebne. Piszą tam, że istnieje ostatnie, ale i ono już ma być zamknięte. Natomiast ludzie tak się przemienili, tak się rozmodlili, zbliżyli do Boga, że nawet w życiu publicznym do Niego się przyznawali. I Bóg odpowiedział swoim błogosławieństwem. O ile w tym stanie upadku moralnego kilka zaledwie ciężarówek z ich pól odjeżdżało w ciągu roku, żeby przewieźć warzywa, o tyle po tym nawróceniu kilkadziesiąt ciężarówek wyjeżdżało, wioząc płody roli tak olbrzymie, jakich po prostu nie ma i w Ameryce, i na całym świecie.
Piszą tam, że głowa kapusty tak wielka, nawet to można było w internecie, bo ja to z internetu wziąłem. Trzyma kobieta głowę kapusty tak olbrzymią, że jej głowa po prostu ginie. Czy marchew jakaś jak <clears throat> całe przedramię, olbrzymie, tak, olbrzymie warzywa i w takiej ilości, że to niewielkie miasteczko stało się żywicielem okolicznych krajów. Bez żadnych mikroorganizmów, bez żadnych jakichś dodatkowych nawozów. Przenosząc się do moich wizji z dzieciństwa, mogę powiedzieć, że widziałem swój ogród, w pobliżu którego tu jesteśmy, na trzech etapach. Najpierw taki, jaki był za czasów mojego ojca. Jako dziecko jeszcze go nawet wtedy nie znałem. Był cały obstawiony ulami, 30 kilka uli z pszczołami. Pięknie uprawiony, rośliny dla tych pszczół. Później widziałem go w zapaści całkowitej, tak jak jest teraz, zarośnięty perzem, drzewa obumierające, drzewa chore na raka, już młode gałęzie rozpadają się, chorują. I wreszcie widziałem trzeci etap istnienia tego ogrodu właśnie już w Nowym Świecie. Był tak przepiękny, pocięty alejkami ukwieconymi, ludzie pracujący z radością, różne nieznane mi zupełnie owoce z klimatu nie naszego, z klimatu śródziemnomorskiego przynajmniej, palmy jakieś rosnące. W Polsce ma się właśnie zmienić też klimat i na całym świecie ma być łagodnym. No i przede wszystkim istota tego nowego świata to to, co określiłem jako podświetlenie materii duchem. To widziałem wiele razy. Nagle byłem tym zaskoczony, jak to może być. Mówiąc inaczej, z materii promieniuje tak potężny duch, jakiś świetlisty, jakby kolorowy, wznoszący nas ku Bogu, przepełniający radością, że nawet trudno to jest opisać, bo nie ma z czym tego zupełnie porównać. Tak jakby cała przyroda otaczająca nas świeci nowym blaskiem. Wyobrażam sobie, że jest to cząstka nieba, bo przecież niebo ma być też oświetlone nie słońcem, a duchem, prawda, duchem miłości. Nie będzie tam słońca.
Więc do takiego świata powinni ludzie teraz zmierzać. Nawet jeśli staną przed Bogiem w tym ostrzeżeniu, znajdą się na Jego sądzie, powinni mieć przed sobą tę wspaniałą perspektywę świata, do którego mają wkroczyć. Wkroczyć z radością, z tym wołaniem, z tym hymnem uwielbienia Boga za wielkie rzeczy, które im uczynił. Więc świat Magnificat, świat wielbiący Boga. Jeżeli nie będą mieli tego w perspektywie, to co się stanie? Gdy nagle przyjdzie Chrystus jak błyskawica i spadnie na nich ten sąd, będą w niesamowitym popłochu, będą zagłębieni w jakimś poczuciu zła, nie będą w stanie wznieść w górę swoich serc. I to, co powiedział Chrystus, że Polska ma przygotować świat na powtórne Jego czy ostateczne przyjście, bo to w zasadzie chodzi o to samo, z niej wyjdzie ta iskra przygotowująca. To właśnie jest coś niesłychanie ważnego i przypuszczam, że to, że my tu w tej chwili jesteśmy i o tym mówimy, bardzo bym pragnął, żeby to poszło w świat. Żeby to, co musiałem wycierpieć dla tej sprawy, jeszcze będę musiał wycierpieć poprzez tę swoją ostateczną ofiarę, przyniosło jakieś owoce. Może znalazłby się ktoś, kto by przetłumaczył nie tylko na hiszpański, ale i na angielski nawet, czy jakieś inne języki i posłał w świat, ponieważ odkryłem to swoje powołanie na końcu swojego życia, że właśnie Bóg po to mi to wszystko pokazywał, żebym teraz był świadkiem rzeczywistości, która ludziom jest jeszcze nieznana.